Hej, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj zrobimy haul z Cavaliady w Warszawie z piątku. Dzisiaj jest piątek, właśnie wróciłam. Sorry za zadyszkę, biegłam po schodach przed chwilą. Okej, tak więc pierwszą taką najnudniejszą rzeczą jest odżywka do grzywy i ogona. Nie wiem, co to jest za firma, nigdy nie miałam nic z tej firmy, tak mi się wydaje. No, nigdy nie miałam nic z tej firmy. W każdym razie trochę się tutaj ulało, ale to nic. Za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Sprawdzimy, sprawdzimy. Potrzebowałam po prostu odżywki do grzywy i ogona, bo, bo, bo kardamon ma strasznie brzydką tą grzywę i ten ogon. Także cokolwiek wzięłam. Zobaczymy, sprawdzimy. No najwyżej się nie sprawdzi. Kolejną rzeczą są ciasteczka z końskiej cukierenki. Już ich trochę tutaj ubyło, bo zjedliśmy na tej Cavaliadzie trochę. I generalnie to jest tak, że można sobie podejść, wziąć pudełko i do tego pudełka nasypywać tyle, ile się chce danego smaku i potem po prostu się to dają, ci to zamykają i płacisz. I takie średnie pudełko chyba pięćdziesiąt złotych, bo to było średnie. Było jeszcze małe, średnie, duże i mega. No i ja wzięłam to y, średnie. Dobra, następną rzeczą jest czaprak czerwony z Torpola z taką choineczką, bo to jest, o, jakiś śmieć tu jest, a ten śmieć jest, zaraz zobaczycie, z drugiej rzeczy jest mnóstwo tych śmieci z tego, ale dobra, yy, no, z Torpola zwykły, naj, najzwyklejszy, z drugiej strony nic nie ma, yy, no, Torpol, yy, ze srebrną lamówką, tego nie widać, ale ona się trochę błyszczy, no taka jest błyszcząca. I do tego w zestawie są takie nauszniki. Tutaj jest Torpol, tutaj jest gwiazdka i taki renifer. No i mają właśnie takie piórka jakby i te piórka wypadają strasznie mi na ten czaprak. No i za ten zestawik cały dam dwieście złotych, także jakby serio cool. Następną rzeczą zakupioną na Cavaliadzie jest popręg z Kentaura, bo my się w nasz stary popręg już nie zapinamy. Kardamon się trochę roztył, trochę też urósł, bo on jest na takim etapie, że teraz będzie się poszerzał. E, więc kupiliśmy popręg z Kentaura sto dwadzieścia pięć centymetrów i mam dokładnie taki sam, identyczny, sto dwadzieścia centymetrów, użyty tylko raz, więc jeżeli ktoś chce go kupić, to proszę do mnie napisać, bo ja nie mam co z nim zrobić, a był naprawdę użyty tylko raz, nic się z nim nie stało. Nic, totalnie jest nowiutki. Tutaj jest trochę brudny od kurzu, ale to jakby Przetrzeć takim zwykłym do mycia skór i już nawet palcem schodzi. Także naprawdę nic się z nim nie stało, był użyty tylko raz. No ale leży mi niepotrzebnie w szafie. Także jak ktoś chce popręg, to piszcie do mnie na Instagramie. Tu gdzieś będzie. I ostatnią już rzeczą jest rzecz, którą po prostu w swoim życiu kupowałam już masę razy, a tu mam jeszcze tą z Cavaliady, jeszcze nie zdjęłam. Są to po prostu wodze. Nigdy w życiu nie dałam tyle pieniędzy za wodze. A, jeszcze ten popręg był za czterysta dwadzieścia pięć. Nigdy w życiu nie dałam tyle pieniędzy za wodze. Nie powiem wam ile, bo to wstyd trochę gadać, ile dałam za zwykłe parciane wodze. To są zwykłe parciane wodze. No i tutaj mają skórę, co nie? Ale to jest normalne, że tutaj przy sprzączkach mają skórę i tutaj przy sprzączce mają skórę. Ale po prostu to, ile za nie dałam, boli mnie w serduszko. Boli mnie w serduszko po prostu, ale na żadnym innym stoisku nie było wodzy zwykłych parcianych. Były jakieś z kieszonkami, całe skórzane, jakieś całe gumowe. I po prostu ja nie lubię takich wodzy, ja lubię zwykłe, tradycyjne parciane, a nigdzie takich nie było. A że potrzebowałam na już, bo kardamon znowu nam rozerwał wodzę. Eee, po prostu jak go prowadziłam, byliśmy na spacerze, to mi się zerwał i zerwaliśmy wodzę. Totalnie w dwóch miejscach pękły. Nie wiem, jak to się stało. W każdym razie no nie miałam wody, musiałam kupić na szybko. Um, no, także tak. No i dobra. To by było na tyle z tego filmiku, w tym filmiku. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, komentujcie i niedługo nagram wyjaśnienia, co się stało Kardamonowi. Dobra, żegnam się. Pa, pa. Co tam masz?
Nic.
No co masz?
Nic.
No co masz?
Nic.
Moje ciasteczka z końskiej cukierenki?
Nie.
No pokaż, co masz.
Nie.
No pokaż.
Nie.
Pochwal się.
Nie.
Co mi kradniesz?
Nic.
<laughs>